No nadeszła ta chwila. Za moment przetestujemy Hondę Goldwing z dwa tysiące osiemnastego roku D T C. Jestem mocno ciekawy, jak ona się będzie sprawować w automatycznej skrzyni. No wygląda świetnie. Zobaczymy jeszcze, jak, jak będzie jeździć, ale myślę, że tu będzie wszystko tylko na ogromny plus. Zapraszam. Słuchajcie, tu mamy ten komfort, że możemy mieć jedną rękę wolną. Wrzucamy drive, patrzymy w lustereczka, czy nam tam coś nie jedzie. I teraz ruszamy. No i proszę. Tutaj włączamy się. I rączka wolna. Kręcimy sobie vloga, proszę. Idziemy. Zobaczcie, jak tutaj pracuje zawieszenie fantastyczne. Coś fantastycznego. Słuchajcie, pora na małe podsumowanie. Przejechaliśmy parę kilometrów tym cudem i jakie moje wrażenia? No motocykl wygląda świetnie. Znaczy no dla konserwatywnych goldwingowców, no może ta linia troszeczkę budzić zastrzeżeń. Dla mnie on jest podobny do Hondy S T tysiąc trzysta na sterydach obecnie. Miałem taki motocykl i bardzo podobna jest i pozycja, i wygląd, i, i ogólnie jazda tym motocyklem jest fantastyczna. No przede wszystkim co? No, no skrzynia biegów automatyczna, no coś, coś wspaniałego. No chodzi to, chodzi to perfekcyjnie. Yy, trzeba się troszeczkę przyzwyczaić, no bo wiadomo, jak cały czas zmienialiśmy biegi nogą, no to teraz troszeczkę tutaj przede wszystkim przy zatrzymywaniu tego typu rzeczach, ale nie jest to jakieś tam strasznie problematyczne. Zawieszenie. Ten Telelever, czyli jakby powieszona główka ramy, gdzie kierownica jest całkowicie osobno, no coś fantastycznego, widzieliście na filmie, jak to pracuje. Co tam jeszcze z takich ogólnie rzeczy, które na, na duży plus dla tego motocykla? No przecież tak, jak widzicie, wyświetlacz przejrzysty, przestronny, super sprawa, elektrycznie podnoszona szyba. To samo było w S T tysiąc trzysta, to samo jest w tym motocyklu. Funkcja pełzania, świetna sprawa. Zarówno do przodu, jak i do tyłu możemy sobie załączyć i pomalutku manewrować. No tutaj jest cały panel sterowania. Tutaj przełączamy sobie na tryby jazdy. No, jeździłem na sporcie i na turze. No tur jest taki do jazdy spokojnej, sport jest już bardziej dynamiczny, te biegi przerzucane są dłuższe, po prostu dłużej ciągną, zanim, zanim są zmieniane, ale to nie jest motocykl do tego typu rzeczy. No lusterka, jak widzicie, są malutkie, no widać w nich, no nie ma tragedii, ale jeżdżąc, ale jak to jeździć tradycyjnym Goldwingiem, no trzeba się przyzwyczaić, no bo są, są małe. No co, z minusów, no ochrona przed wiatrem, no nie jest już to samo, co w tej tradycyjnej Hondzie Goldwing. Ta szyba jest mniejsza, chociaż szyba akurat daje, daje, robi robotę. Bardziej tutaj wieje po ramionach, po, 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 po nogach, no nie ma już niestety tej ochrony taka, jak była w tamtym motocyklu. No mniejsze są kufry, yy, no ale otwierane elektrycznie, to jest akurat fajna sprawa. No tutaj widzicie, trochę bieda będzie zmieścić, no może te jeszcze kaski otwarte wejdą, ale integralne raczej wątpię. Kufer boczny również jest otwierany elektrycznie, znaczy elektrycznym zamkiem. No to jest fajna sprawa. No i co tam jeszcze z minusów? No z minusów, yy, no troszeczkę ten motocykl jednak jest mniejszy, no czuje się to. To może akurat nie z minusów, tylko akurat bym to wziął za plus, ale no w porównaniu z tradycyjnym Goldwingiem, no jednak on jest taki, no bardziej wysmuklony. No jest ogólnie motocykl bardzo fajny. Powiem tak, no z, z mojej opinii na jego temat, no na chwilę obecną bym nie zmienił, ale no nic nie jest powiedziane, że tak się może w przyszłości nie stanie. No też o, widzicie, lampy, już wszystko jest na ledzie. No to jest w ogóle całkiem inny motocykl, no to w porównaniu z tą Hondą Goldwing do dwa tysiące siedemnastego roku, no to niewiele ma wspólnego poza nazwą. Motocykl bardzo fajny, bardzo fajnie się jeździ.
No kwestia po prostu co kto lubi. No, ja na chwilę obecną zostaję przy moim piętnastym roku, chociaż będę miał ten komfort, że, że te motocykle będę sprowadzał, więc zawsze jak będę chciał, sobie nim mogę pojeździć. Ktoś, kto nigdy nie jeździł Goldwingiem, myślę, że będzie zafascynowany. Ktoś, kto jeździł, no odczucia mogą być różne. Różne mogą być i dlatego ja tutaj nie oceniam. Poza tym, że co mogę powiedzieć, że skrzynia automatyczna, no perfekcja, super sprawa i to zawieszenie, y, gdzie jest y, kierownica oddzielona od y, główki ramy, po prostu robi tak robotę, że jest to naprawdę coś, coś niefa-, nie, niesamowitego. No i tyle. Myślę, że kolejny film przyniesie tutaj jakieś rozstrzygnięcia w celu podjęcia decyzji przez Was, czy chcecie ten motocykl zmieniać, czy nie. Wracamy do domku i kończymy. Jak się podobało, oczywiście subskrybujcie, łapka w górę. Jak ktoś chce, żebym mu takie cudo sprowadził, również nie ma problemu. Tam na kanale jest do mnie numer. No i tyle. Pozdrawiam, cześć.